No to siemanko. Nie ma to jak nagrać coś i nie włączyć telefonu, bo chciałem pokazać, jak tnie piła po przeróbce na dwa akumulatory. Zrobiłem to głównie dlatego, że przy jednym akumulatorze, jak dłużej ciąłem, to on bardzo szybko się rozładowywał. Po prostu pobór prądu był bardzo duży. Trzeba było przerwać na chwilę pracę, poczekać i po, nie wiem, po minucie, po dwóch minutach akumulator tak jakby no znowu pokazywał, że jest w pełni naładowany. Był zbyt duży pobór prądu, on się przegrzewał i odcinał zasilanie. Teraz przy dwóch akumulatorach nie ma tego problemu. Natomiast nie udało mi się nagrać cięcia, więc przyniosę nowy klocek. Mimo wszystko taki klocek to dalej jest ogromne wyzwanie dla takiej piły. Zwłaszcza że tutaj delikatnie mi się skrzywiła prowadnica i nie mogę jej wkładać po całej długości, tylko muszę się ciutkę cofnąć,
Na końcu jeszcze jeden test po wymianie prowadnicy.
żeby nie klinowało łańcucha, bo wtedy się no, zatrzymuje ta, ta, ta piłka. Ale i tak uważam, że, że lepiej mieć taką niż żadną, bo moja spalinówka się rozsypała w taki sposób, że nie jestem w stanie już jej naprawić, a naprawa w serwisie jest czterokrotnie droższa niż zakup nowej takiej samej, dlatego no to jest bez sensu. Na razie działam tą, a jak kupię nową, to będę miał spalinówkę. Lekko krzywa prowadnica powoduje to, że mi się delikatnie to klinuje, ale i tak uważam, że jest całkiem przyzwoicie. Chodźcie tutaj. Z bliska będzie gorzej widać.
Musimy obrócić klocek, bo niestety prowadnica jest dosyć krótka. Ponadto minąłem się delikatnie w cięciu, co widać tutaj. Ale i tak sobie dam radę. No ale finalnie i tak się udało. Klocek został przecięty i nie trzeba jechać od razu kupować nowej piły spalinowej, bo tą sobie spokojnie poradzę. Prądu jest na tyle dużo, że jeśli bym, bym miał założoną dłuższą prowadnicę i drzewo, które ma taki pień na dole, to spokojnie sobie tą piłką potnę na mniejsze kawałki, spakuję do samochodu, jestem w stanie przewieźć bez kombinacji i, i pożyczania, szukania piły na szybko gdzieś indziej. A tak swoją drogą, większość tego drewna tutaj to wszystko było pocięte właśnie tą piłą na jednym ładowaniu. Fakt faktem to takie w większości próchno i badziewie i to, to w ogóle nie trzyma, że tak powiem, nie, nie trzyma, no w sensie nie stawia dużych oporów dla piły, no ale to tutaj powiedzmy, o tak to było też cięte tą piłką i sobie spokojnie poradziła ze świeżym drewnem równie dobrze. Tych klocków już nie będę ciął, bo chciałbym z nich sobie powycinać plastry, więc one zostają w całości. Ale jeszcze na pewno mi się ta piłka przyda do niejednego klocka. Jeszcze jedno szybkie cięcie po wymianie prowadnicy na dwunastkę. Zobaczymy, czy będzie coś lepiej.
Śliweczka nie miała szans. Jednak prosta prowadnica to jest połowa, że tak powiem, sukcesu. Mimo że ten łańcuch był przeze mnie ostrzony spartańsko i jest, nie jest ostry, ani nie jest prosto na, na, naostrzony, to i tak cięcie jest fantastyczne. W porównaniu oczywiście z tamtą prowadnicą. Nie dorówna to dalej spalinówce, czy nawet jakiemuś tam elektrykowi takiemu sieciowemu, ale i tak do takich prac ogrodowych, amatorskich, czy gdzieś tam jakieś drzewko wyciąć, spoko. Bez pośpiechu, bez szarżowania i bez zbędnej brawury. Spokojnie teraz tnie, bez żadnych kombinacji, można przyłożyć i jechać. Myślę, że teraz to naprawdę robota będzie się paliła w rękach. Trochę się tutaj już bawiłem tymi akumulatorami. Teraz nie wiem, czy będzie widać. Dalej świecą trzy te trzy kropeczki. Dalej te czujniki twierdzą, że są naładowane i pewne, pewnie jeszcze dużo, dużo tego drewna natną, zanim całkowicie się rozładują te akumulatory. Zwłaszcza, że podejrzewam, że jakbym teraz wypiął go i włożył do ładowarki dwuamperogodzinnej, to w ciągu pięciu minut zaświeciłyby na zielono, że są naładowane.
Słoneczko wyszło, to może skończmy już tą zabawę pilarką, żeby go nie straszyć. Ja to wszystko posprzątam, pochowam i może jeszcze jakoś miło spędzimy dzisiejszy dzionek. Wam dziękować za oglądanie i życzę Wam miłego, że tak powiem, weekendu. Cześć, na razie, trzymajcie się. Ja byłem dzisiaj, powiem Wam szczerze, na rybach, ale wytrzymałem tylko dwie godziny, bo rano było tak zimno i nieprzyjemnie, że nie chciało się siedzieć, zwłaszcza że nic się nad wodą nie działo. Przez całe dwie godziny to tylko raz widziałem, jak tam coś, rybka spławiła się na wodzie, jakiś drapieżnik pogonił mniejszy, ale to też była mała rybka, więc mówię, nie, to zbyt piękna pogoda, żeby tak siedzieć i marznąć. Cześć i na razie.